Tą nietypową i lekką sałatkę przygotujemy z małym kulinarnym sekretem. Dziś robimy lekką świąteczną sałatkę z tuńczykiem i wyjątkowym sosem. Mamy mały kulinarny sekret. Do naszej sałatki bierzemy lekko solonego tuńczyka. Używamy też własnego sosu, o nim za chwilę. Tuńczyka solimy sami po wcześniejszym zamrożeniu, tak jak do sashimi. Na 350 g tuńczyka bierzemy jedną łyżeczkę soli i pół łyżeczki cukru. Przykrywamy i wkładamy do lodówki na 1-2 dni. Jeśli chcecie prostszą wersję, możecie użyć tuńczyka z puszki. Liście sałaty rwemy rękami. Pomidory cherry kroimy na połówki. Jajka przepiórcze kroimy na połówki. Kroimy awokado. Kroimy tuńczyka. Sos jest prosty, ale bardzo ważny.
Mieszamy śmietanę, trochę musztardy i sos sojowy.
To on sprawia, że sałatka jest bardzo smaczna. Można dodać szczyptę soli. Doprawiamy sałatkę i delikatnie mieszamy. Przy podaniu ułóżcie na wierzchu kilka kawałków tuńczyka, dwie połówki jajka i kilka połówek pomidorów cherry. No to próbujemy? Pyszne! Jeśli spróbujecie wersji z solonym tuńczykiem, napiszcie w komentarzach.
Dajcie lajki i subskrybujcie mój kanał. Pa wszystkim!